Po poprzedniej wygranej naszym wspaniałym, ale nie tak wspaniałym jak Ghostface Katem, podbudowany, lecimy dalej razem z Belfim.
Siemano, tym pierwszym zdaniem już mi zaimponowało.
A, wiedziałem, wiedziałem, ale no na Ghostface'a nie ma mocnych. Nie ma mocnych. Kat, no całkiem, całkiem ostatnio poszło dobrze, ale no <laughs> zobaczymy, jak będzie dalej, bo tutaj ja nie jestem pewny tego mordercy, więc tutaj dlatego też się skłaniam ku twojemu ulubionemu Ghostface'owi. Perki zostają, zadanie się tylko zmieniło, ale w sumie nie pokazywałem w poprzednim odcinku, więc w sumie co za różnica. No i tyle w sumie. Nie ma co wiele przedłużać, lecimy tam mordować, ewentualnie dawać się ogłuszać i oślepiać.
Być mordowany.
Zależy... Być mordowanym <laughs> jako mordulec.
<laughs> Dokładnie.
Ale ja lampki.
O, ale ja lam.
No, chyba taka średnia na kata, coś mi się tak wydaje.
No, ciężko, bez dużo budynku.
No, też mi się jakoś tak... Ej.
O! Kurnik na start? Dlaczego nie? A nawet dwóch.
Tak I to dwójka, bo tam za tym autem był drugi. Ale to już polecę za nią.
Tutaj pójdzie wejście do tego i pójdzie okno. Na pewno.
Nie. Pójdzie piętro?
Pójdzie okno.
Nie.
O proszę, to masz ją. Hit.
A nie miała spadania, co ona odwaliła? <laughs> Bez...
Chyba po prostu biegała bez celu.
Chyba tak. A tu był drugi za samochodem.
Tu masz hak od razu obok budynku.
Ciekawe, czy tu dalej stoi. <laughs>
Nie no, uciekł, uciekł. Ale ocalały na samym początku gry to już jest git.
Tak, to jest miło. Znaczy, jeżeli jest się tym ocalałym, to nie.
<laughs> No to też prawda.
Dobra, zobaczmy, czy robię tego gena. Nie.
Nie, nie robię, możesz iść stąd.
Tego też nie. To robię pewnie tego w domku coś. A tego robię?
A jednak robili tutaj.
Nie widziałem nikogo tu. Ej, robi dalej. Oj, co ja zrobiłem? O Jezus, co ja zrobiłem?
Aha. Pazik.
Ojej, co ja zrobiłem? <laughs>
<laughs> Pazik, co to było? Paleta. Możesz w sumie dać go na paletę i rytuał walnę. Od razu z rytuałem iść.
Ojajaj!
Ajej. O dobra, masz go.
Dobra, nieważne.
Nice.
Oni grają tak jak ja.
I masz hak przed sobą od razu.
<laughs> Dobra.
Na zdrowie.
Sorry.
<laughs> Napiszcie widzowie na zdrowie w komentarzu.
<laughs> O nie, niszczy, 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 kurwa. A tu jest, tu jest, tu jest.
Co za tobą, za tobą.
O, coś chcą chyba zrobić tutaj nasz ten.
Chcą namieszać, ale nie wyjdzie im.
Ale im nie za bardzo. A to on się cały...
Słyszałeś?
Tu jest. To jest ten cwaniak.
Tak, może mieć Dead Harda, ale nie ma. Jeśli nie będzie biegał lewo, prawo, to nie ma. Hit. Ładny.
Oj, chyba to będzie szybki mecz, coś czuję.
Dawaj tą Jill w sumie.
No, bo ona chyba słabsza jest.
Długi? Dobra, może być krótki.
<laughs> Co jest grane? Przecież ja nie jestem taki...
Oni chyba tak specjalnie na odcinek. Tak szczerze powiem wam, widzowie, będę z wami szczery, tak naprawdę was kupuję tutaj graczy. Daję im po 100 zł za godzinę grania właśnie. Jak spojrzycie, no to zobaczcie, TSM to jest team, nie?
Ajdź, niedobrze.
No zobaczcie, jak oni grają, to jest 10. prestiż.
On nie, on miał 13.
No to nawet 13.
Oj, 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 oj.
Długi, pamiętaj, długi, nie krótki.
Mhm. O kurde! A to zrobił.
To jest wszystko udawane.
<laughs> No dobra, przelecę się za nim. <laughs> Znaczy mam dobry humor, bo już trzeci hak poszedł.
Tak, a żadnego gena nie było, to możesz pogonić.
Ale mi chyba z...
Na dwór poszedł. Tu kolejna paleta pójdzie. A możesz rytuał. Nice.
Ajajaj. On się nie da chyba na to. A on się już poleczył. A, to pierdolę. Trochę mi szkoda czasu, dobra.
Dobra, odpuść im, odpuść im.
Aha, on idzie tam, gdzie chce iść.
Oni robią tam tego gena, to możesz tam z rytuałem podejść.
Wiem, właśnie chciałem tam iść, ale on poszedł w tamtą <laughs> samą stronę. Ajajaj, zrobili. O, dzień dobry.
Dziadek? Dziadek, bo jest ranny.
Dziadka wezmę. Bo on jest ranny.
I masz hak obok siebie i po prawo kręcą.
Gdzie on jest, kurwa?
Ktoś kręcił tego gena obok siebie.
O, tu. Wiem, słyszę, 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 słyszę. Tak, mówisz tu.
Nie rozwalał. Dobrze, dajesz im po hicie, to zarąbiście.
Powieś! <laughs> Jeszcze im się nie uda.
Dostali hita.
<laughs> Co jest grane? On ma jeszcze klatkę.
No, sami widzicie, widzowie, to jest wszystko ustawione.
Ty, ta jest tutaj w ogóle.
Jeden wielki teatr.
<laughs> Co jest grane? Sorry. Sorry, że cię tu zagłuszam, ale to
Nie no, baw się, stary.
jest niesamowite po prostu.
To jest komedia, nie? Co tu się dzieje w ogóle. Ja w ogóle nie jestem potrzebny na tym odcinku, ja stąd idę, nie?
No, nie chcę być niemiły, ale faktycznie przy tym odcinku to niewiele masz tu do roboty. <laughs>
Ja myślałem, że tu będą się lupować, że będę ci jakieś wskazówki dawał na lupę, a...
Ja tu muszę aż spierdalać od tego haka, żeby kurwa <laughs> dać im jakiekolwiek szanse.
I to katem.
To Kat.
To katem. Jimmy będzie ukontentowany. <laughs>
Nie, Jimmy to powie, kurde, że ja takich gierek nie mam, ja się muszę pocić 24/7. Wracam zmęczony z pracy, muszę jeszcze killerów, znaczy surwów ganiać.
O! Oj. Wyleczył się, nie?
O, tamtej się uleczy.
A to mogę za nim pobiegać. Nie, nie uleczy.
O, spadł na dół, spadł na dół.
No dół.
I biega wokół budynku. Teraz w drugą stronę pobiegł.
Tu ktoś jest.
A tu w szafce jest.
Nie.
Nie no, gdzieś tu kuźwa siedzi.
Słychać było takie. Dobra, niech.
No, jakby w szafce siedział.
Mhm. Dobra, srać ich. Robią tamtego gena poważnie? Czy oni chcą mi zrobić... Nie wiem, w sumie trigena? Nie. Nie, nie zrobią mi trigena. Wszyscy są uleczeni? Nie. Idę sobie kopnąć, widziałem go i tak. <laughs> What the fuck?
Znaczy kopanie genów, jak nie mają progresu, to jest taka strata czasu trochę.
No ale...
Ale to tak na przyszłość, żebyś wiedział.
Mhm. Wszyscy poleczeni. Tu w piwnicy jest? Nie.
Nurse Calling się nie odzywa, ptaki się nie odzywają, ciekawe.
Może znowu nic nie robią. Takie... O, jest ktoś.
O, <laughs> Rebeka znowu do ciebie wbiega.
Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> I znowu dostaję hita.
Bardzo ładnie.
Ty, ona będzie miała dętkę już.
No.
Chyba, nie?
Nie, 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 to drugi hak u niej dopiero.
A tak, bo to nie ją. Nie, myślałem, że ta akcja pod tym hakiem.
No to masz drugi obok. No pójdź do tamtego pójdź, bo on ci stamtąd schował tu.
Wiem i myślał, że przejdę przez paletę. Dobrze, zrzuciłeś sobie hak. Gratulacje. Nie, drugi faktycznie. Jak ten gościu mnie wkurwia.
Oj, bardziej w prawo, nie możesz tak centralnie w prawo.
Aj, dałem się. O, teabaguje. Czyżby kogoś przy facecampić za takie chujowe akcje? A, idę tutaj. Jak jest taki cwaniaczek? Tu jest Jill. Jak są takie cwaniaki, to będziemy się gonić przy haku.
Bardzo ładnie.
Ej, co to takie w ogóle się ściągnęli, dobrze. Niech się ściągają. Ale ten gościu mnie wkurwia, bo on jest cień...
I pójdzie...
A ona tu... Aj, tu okno jest. On jest... Nie jest wcale jak jakiś... Gdzie ona poszła?
Obiegła budynek z drugiej strony.
A dobra, to chuj.
A tu się leczą, dawaj, z rytuałem.
Aj, trochę za późno.
Za późno. Bo ten mnie widział. Ten mnie wkurwia. Bo wcale nie jest wybitny, a udaje kurwa nie wiadomo kogo.
Dlatego sobie teraz powisi. Teraz już go masz. Tu jest paleta. Bardzo ładnie. Tylko nie w paletę, mówię.
Ajdź.
Jak już masz dawać, to nie w paletę.
Dobra, a rozwalę sobie paletę, co mi tam. Rozwalą wszystkie palety, to rozwalą wszystkie palety. Gdzie on pobiegł? Tu.
Do budynku. Okno, ale Jill poszła w lewą stronę. A nie, to Rebeka.
Rebeka, a tu...
Le leczy się Jill. Po prawo. Nice.
<laughs> W krzaku.
Bardzo ładnie.
No trudno. Oni są teamem, coś tak czuję, tylko grają jak debile.
Znaczy, ta dwójka to na pewno, bo mają to samo w niku.
A bardziej pomyślałem, że Jill i ten.
Jill raczej nie.
Ajajaj, i to ten faja, dobra, gonię go już do końca.
Masz go, masz go, masz go, masz go. On tu nie ma palet.
Gonię go do końca, niech se robią. Nie, ma paletę.
No ale tam nie miał, za tym drzewem. Z drugiej strony go obejdź i hit.
Dobra.
On myślał, że zniszczysz.
<laughs>
Wieź go od razu za takie granie.
No, za takie chujstwo, no wiesz co, no... Nie jest wcale jakiś kurwa wybitny, a se jaja robi.
A dziadek siedzi za genem w ogóle.
Jeszcze... Wiem, chciałem. No niech se robi. Byle ten nie uciekł, a resztę mam w dupie. Na ten moment. Znaczy mogę go w sumie poganiać tutaj. Bo to... O kurwa, myślałem, że tu przejście jest dobra, nieważne. Cyk. O, ściągnęli go. Dobra, zostawię go na razie, nie będę tunelował.
No on i tak ma Borroweda, to bez sensu w ogóle. A tu paleta może pójść.
Ciekawe, czy użyj... Może. Ale nie poszło. <laughs>
Ale bieg tam pod paletę, bo było słychać.
Za daleko był. No co jest? Drugi zgon. No to teraz muszę na powalenie tego dziadka. Tego pajaca. Och, normalnie bym Rebece dał uciec może. Och, cwaniaczek. Oj kurwa, nie trafiłem. Ale że jesteście razem w drużynie, to trzeba zrobić to trochę.
No niego wal długie, bo on robi 360, nie?
Mhm.
Żebyś zawsze trafił.
O, zdążysz, bo tu nie ma palet.
Nie ma, nie ma. Tu już nic nie ma. Aj, nie trafiłem. A tu jest. Tra la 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 la. Kurwa, co jest?
Musisz długi zrobić.
No.
No.
On miał już drugi hak, nie?
Tak, on teraz wisi.
No to trzeba go zostawić, bo on musi umrzeć. Chociaż... Ale to jest jego koleżanka, to nie, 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 muszą umrzeć obydwoje. O nie. To takie granie. Ja rozumiem, macie słabą drużynę, ale jakbyście grali fajnie.
Tylko wiesz co, może ja bym druty dał obok niego.
A faktycznie.
Tak wokół niego już całkiem.
Jakby ten. Gdzie on jest?
Tu za tym autem. O, gena ci zrób.
O, dobra, chyba już nieważne. Gdzie ona pobiegła?
Zobaczymy po śladach.
Tu.
A, w prawo. Za drzewem. Widziałeś.
A, za drzewem. A, ukrywa. No właśnie czułem coś, że w krzaku jakby. Aj! Ciekawe, czego będzie chciała podnieść.
Troszeczkę bliżej.
Dobra, idę za nim, pierdolę.
Dobra. On tu nie ma palet, więc chillera utopia, tylko będzie kręcił.
Aj!
No właśnie. Musisz tak bardziej 360 zawalić tą mychą.
Aj, teraz za wcześnie.
No, bardzo ładnie.
Okej, teraz sobie druty zrobimy. Na pewno jeszcze mi napiszą, że jestem kamper.
No to na pewno, ale nie kampiłeś nikogo.
Na 100%. Na 100%, kurwa.
Nikogo nie kampiłeś.
Znaczy minimalnie trochę stunelowałem, ale <laughs> nie kampiłem. Ona gdzieś tu pobiegła, nie? Czy ona się leczyć będzie?
Nie, ona raczej pójdzie po tamtego.
Bo ptaki nic nie mówią. I nie widać nikogo.
Tak, bo na kucaku chodzi, tak jak wtedy.
A to wtedy nie działa.
Nie, bo ptaków nie płoszysz na kucaku.
Oho. Gdzie ona jest? Jest ranna. Znaczy uciec na pewno nie uciekną.
Czasami patrz na tego surwa, czy nie leczy go na przykład. Może go leczy.
Chyba że on wyszedł. Gdzie ona jest? No do genów nie mam co...
Podejdź do tamtego surwa. O, podniesie się, no właśnie.
A, podniosła go. Kurwa, ale biegną tam. Dobra, dobra, dobra. Ajajaj, będą się tak ze mną bawić normalnie.
No to się wykrwawiał, nie?
W końcu tak.
Rebeka w budynku.
Nie, mówisz?
Tak, Rebeka w budynku. O, nie, w szafce.
Kurwa, wiedziałem, że szafka, ale nie ta. <laughs>
Ale to ten.
To ten pajac.
Gagatek. O, drugi też w szafie.
Ta druga też była w szafce. Tylko w środku budynku.
Czy...
On będzie skakał.
Ale...
A to możesz od razu hit?
No, trochę za wcześnie.
Ale to jak spadasz, musisz dać hit.
No. Za wcześnie, za wcześnie, bo myślałem, że ten... Myślałem, że...
Bardzo ładnie.
Dobra, już nie kręcę tych kółek, bo ona i tak na kucaku przejdzie i chuja z tego będzie.
Pytanie, w której szafie siedzi?
Nie, ona wyszła chyba z tej szafy.
<laughs> A może wróciła?
<laughs> Ona tu gdzieś, kurde, powinna gdzieś się kampić. Rebeka? Gdzie jesteś? Nie, no bo zaraz go powieszę, bo to sensu nie ma tak grać. My to tylko przedłużam.
Nie, żeby nie przedłużać odcinka, wiesz, może już bym naprawdę go powiedział.
Dobra, powieszę go. I znajdę klapę po prostu. Znajdę po prostu klapę i tyle, niech zdycha. Nabiłem mu tylko niepotrzebnie punktów. <laughs> Nie ma to sensu faktycznie przedłużać. Nie, że, znaczy odcinek 16 minut dopiero, więc luz, ale ogólnie, żeby nie przedłużać, bo to już nawet mi złość przeszła.
Klapa tutaj się nie zrespi, raczej przy ścianie. Ja bym sprawdził główną ulicę w ogóle.
Ej, cii.
A jest tu w tym domku.
Myk. <laughs> No to przypał.
Ładnie.
Jak tam bramy?
Teraz gdzie masz bramy?
Jedna tu, a gdzie jest druga? A tam, ach, to może...
Tu. Ale to blisko siebie bardzo. Dobra. To tutaj nie musisz podchodzić. Jak widzisz, że nie otwiera, to nie musisz tu podchodzić.
No wiem, ale może w krzaku się chować.
Tamto otwiera raczej.
A ja mam jeszcze Noeda, ale on jest...
Tak, tamto otwiera.
Tak, kurwa, zdąży.
Nie, ma dwa światełka? Nie, ma trzy światełka.
No, zdąży.
Zdąży.
Dobra, uciekaj.
Za blisko tamtej bramy podszedłeś, wiesz? <laughs> Poleciała.
<laughs> Jeszcze było śmiesznie, jakby było daleko od tego.
Tak, źle by wyczuła piksel.
No trudno, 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 no... Ach.
Trójka i tak jest dobra.
Znaczy mnie tylko szkoda, że nie uciekł mi ktoś inny, bo to było z drużyny od tego kutasa, chociaż on został, ta Rebeka została pierwsza powieszona, więc w sumie trochę jej było smutno najbardziej mi się <laughs> wydaje, bo ona miała taki trochę przypałowy mecz.
No, ale uciekła, to niech się cieszy. Szczęśliwy dzień ma.
Szczęśliwy. Ale nic nie piszą. O. Czyżby przeżył to?
No bo co ma łp pisać?
Czyżby przeżył? I ta Jill najmniej punktów. Ja nie wiem, czy oni wszyscy nie byli jakoś plus minus. Chociaż... Oj, Bill był biedny. Z jednym perkiem.
<laughs> Adepta robi.
<laughs> No nic, no to się udało. A patrzcie, jak mu nabiłem tego. A nie, to Rebeka dostała tyle punktów. Nie nabiłem mu aż tyle punktów.
No to za ucieczkę.
Za ucieczkę. A, to spoko, dobra, Rebeka niech ma. <laughs> Rebeka spoko. Dobra, no ale to w sumie wychodzą tym katem dosyć długie te pojedyncze mecze. Przez to, że trochę się tak bawię, bo znowu jest 18 minut nagrania. Więc myślę, że sobie zakończymy. Znowu taki pojedynczy. No jeszcze jakiś jeden może trzaśniemy. Zobaczymy, jak tam z czasem będzie. No ale na ten moment dzięki wielkie tutaj za uwagę, dzięki tutaj za kolejną pomoc, która w sumie przy tym <laughs> przypadku akurat sami surfowie się podkładali.
Poczułem się jak kanapka w szkole.
Nie, ta co została w plecaku.
No to właśnie mówię, że kanapka w szkole to co zawsze wraca do domu.
<laughs> Ale no zobaczymy, może następnym razem już tak nie będzie. <laughs> Miejmy nadzieję.
Oczywiście łapka w górę, subiczek.
A to wiadomo, wiadomo. Tutaj widz prosi, to dajcie. <laughs> Dobra. Dzięki wielkie. Do usłyszonka i Elo Benz!